Cóż to za wspaniałe miejsce, gdzie świergot ptaszyn rozbrzmiewa, mieszając się z brzęczeniem pszczół zapylających kwiaty. Gdzie roślinność bujna tętni i żyje, tętni żyjąc swoim życiem naturalnie. Rozmaitości. Duży parking. Duży. I wejście po kamiennych schodach do chaty. Stół, przy którym może zasiąść i 12 osób, jak również przed kominkiem zimą, ale niekoniecznie zimą. Roślinność, która przemierzyła nieraz kilka tysięcy kilometrów, by do nas trafić. Biblioteczki ciekawych książek i tu, i tam. Aneks kuchenny, lodówka, kuchnia gazowa, zlewozmywak, naczynia, sztućce. Ojojoj, cudawianki, szklanki, kieliszki, patelnie, garnki. I po schodach w górę. Pokój pierwszy, czteroosobowy, może być i sześcioosobowy, wszystkie z widokiem na Małą Sowę. Środkowy, dwuosobowy, może być i czteroosobowy. Trzynastka, dwuosobowa, może być i czteroosobowa. I łazienka. Łazienka. WC, prysznic, umywalka, czego więcej trzeba. Wychodząc, mamy górkę, najlepsza do imprez lub do siedzenia w nastroju pełnym melancholii. Stolik do porannej kawki lub wieczornych pogaduszek, ławeczka w sensie, hamaczki, miejsce na ognisko, grill ze wspaniałym widokiem, choć dziś pogoda dopiero się klaruje. Zapraszamy. Najlepsza miejscówka w Górach Sowich, chata Jest Inny Świat.